Jesteśmy małżeństwem z prawie dwudziestoletnim stażem.
Mamy dwójkę chłopaków, już y, nastolatków. Mamy szesnastoletniego Antka i czternastoletniego Ignaca. Mamy dwa psy i, i mamy przede wszystkim siebie i, i o tym też chcemy mówić, że, że dzieci są ważne, ale, ale tak naprawdę mamy je tylko na moment dane.
No, działamy, staramy się działać aktywnie. No przede wszystkim, dlaczego, może dlaczego działamy aktywnie? No działamy aktywnie, dlatego że mając nastolatków, no słuchajcie, staramy się uratować innych ludzi. Ile się tylko da. Z takich rzeczy jeszcze czym się zajmujemy, kim jesteśmy, no to tutaj w zasadzie można byłoby powiedzieć, że Agniesia jest psychologiem, jest konsultantem kryzysowym. Bardzo się interesuje w tej chwili terapią par.
Znaczy moją takim, moją dziedziną, która była mi zawsze bardzo blisko, jest rodzina, ale przede wszystkim pary, że naprawdę jeżeli dwie strony chcą, bo to jest podstawa, tak samo w terapii, to naprawdę y, można zrobić cuda w związku, nawet w najtrudniejszych kryzysach. Y, I ja z takim przesłaniem wchodzę w świat, z takim zaciekawieniem, co takiego się, jeżeli para przychodzi, co takiego się stało, że Państwo tutaj są. I naprawdę dochodzimy do, do fajnych y, wniosków.
Ludzie przychodzą najczęściej w kłopocie,
Mhm.
ale na ten kłopot pracują sobie jakiś tam czas i nie próbują niczego zrobić takiego, co by poszło w kierunku jakiejś lepszej poprawy kondycji, no bycia ze sobą.
Mhm. Znaczy świadomość to jest coś, co bardzo nam pomaga i w kryzysach, i w chwilach różnych trudnych.
Więc tak.
Ludzie naprawdę, zwłaszcza młodzi ludzie, nie są świadomi tego, co może się zadziać w związku. A czasami naprawdę jest to rzecz, którą można fajnie wyprostować, zobaczyć to, o czym zresztą dzisiaj będziemy mówili, o różnicach, o których naprawdę dużo ludzi czasami nie wie i, i dochodzi do, do mega konfliktów, a sprawę można rozwiązać zupełnie prosto.
A tak naprawdę, a tak naprawdę konflikt o nic.
Mhm. Mój mąż jest inżynierem, jest przede wszystkim, zatkaj uszy, przede wszystkim świetnym pedagogiem. On pracuje z młodzieżą.
No,
Naprawdę chylę czoła, bo podziwiam. Ja nie pracuję, ja nie pracuję z młodzieżą tak intensywnie jak on, ale, ale ma serce do tego i im trudniejsza, tym, tym fajniejsze efekty, więc ma bardzo duże doświadczenie w tym, czy jest świetnym pedagogiem.
ale miało być bez reklam.
Jest nauczycielem akademickim, wspólnie prowadzimy, <laughs> mamy wspólnie taką pasję, że no, zbyt dużo osób znajomych w naszym gronie się zaczęło rozwodzić, różne rzeczy się zaczęło dziać i świetnie, że mamy taką wspólną pasję, że zaczęliśmy działać właśnie w tych kręgach, właśnie rodziny, małżeństw, par.
Ale nieczynnym. <laughs> Czego dotyczą różnice? No to widać ze zdjęcia, że wszystkiego. No przecież jesteśmy tak różni, że po prostu to jest z jednej strony coś pięknego, bo możemy się w ten sposób uzupełniać, ale z drugiej strony, słuchajcie, no takie dwie różnice, jak mają być na jednej przestrzeni, w jednym domu, no to kurczę, to się nie da jak gdyby ogarnąć siłami ludzkimi, w cudzysłowie.
A ja chciałam powiedzieć tyle, że w momencie, jak kobieta i mężczyzna uświadomią sobie, jak są różni, nie tylko fizycznie, ale jak są różni w swoim zachowaniu, w swoim słuchaniu, mówieniu, myśleniu, to w tym momencie połowa problemów, uwierzcie mi Państwo, schodzi na plan dalszy. Połowa konfliktów, kłótni w ogóle przestaje mieć znaczenie.
Tak.
Naprawdę obserwuję to w gabinecie, jak ludzie nie zdają sobie sprawy, dlaczego się kłócą na przykład. Nie? O konfliktach jeszcze będzie. Ale co jest najczęstszym powodem kłótni, konfliktów i w ogóle złych sytuacji w domu? Że kobieta chce, żeby facet myślał tak jak ona, albo robił to, co ona, a mężczyzna to samo, no czemu ona tego nie rozumie. I to jest podstawowy błąd, kiedy ludzie sobie uświadomią, że są tak bardzo różni. Pan Bóg jak nas stwarzał, to nas stworzył tak, że nie ma większego, większej różnicy na świecie niż między kobietą a mężczyzną. I jak my sobie to uświadomimy, to idziemy do przodu. I o tym Wam chcemy dzisiaj opowiedzieć, bo jak pokażemy Wam te różnice, to myślę, że w głowie trochę też się poukłada. Przypomnijcie sobie Państwo Wasz początek Waszego związku, czy jak wchodzimy z taką euforią w to wszystko, nie? Że przecież nam się uda, że my będziemy inaczej, że, że my jest, tak, że my jesteśmy dopasowani, no masa rzeczy to tam...
Że my zrobimy inaczej jak rodzice. Że my nie popełnimy błędów takich jak nasi rodzice, nie? No wszystkie popełnimy.
Tak, wszystko mamy poukładane.
Jeszcze dołożymy swoje.
I w tym momencie zaczyna się pierwsza rzecz, taka naprawdę pierwsza rzecz, bo to, że mózgi nasze się różnią, to też będziemy o tym mówić, no to wiadomo, ale pierwsza rzecz, uszy. Czy Państwo sobie zdają z tego sprawę, i to jest naukowo udowodnione, że mężczyźni y, słyszą tylko jeden sygnał tak naprawdę, a kobiety siedem. I to jest pierwsza sprawa, kiedy y, zaczyna się konflikt, bo co się dzieje? Jak my kobiety mówimy do y, mężczyzny, bez świadomości tego, tego pojęcia, mówimy do mężczyzny, który na przykład naprawia koło w samochodzie, nie? I my coś do niego mówimy, żeby zrobił, żeby pomógł, żeby coś i wkurzamy się, bo gość nas nie słyszy.
No przyjdź na obiad, nie? No, przyjdę, słyszę.
A jeszcze my mamy tendencję, że mówimy trzy rzeczy naraz, nie? Czyli, że potrzeba zajechać po dziecko i jeszcze, żeby wziął coś tam, zrobił i ten, i, i facet rzuca kluczami zdenerwowany i patrzy, a my traktujemy to jako złośliwość, nie? No co za gbur, no ja do niego mówię, a on... I z tego rodzi się pierwszy poważny konflikt, bo on mnie nie słucha. Mężczyźni mają tak zbudowany mózg, że to nie jest ich złośliwość, tylko po prostu jak mówimy, mów, mówmy jedną rzecz, nie?
Żeby po prostu inaczej to, tego nie załapie. My, kobiety, wcale to nie znaczy, że jesteśmy lepsze, ale tak mamy skonstruowany mózg, tak mamy neurony poukładane, że my potrafimy siedem rzeczy naraz nie dość, że robić, to jeszcze wymyślać.
Dlaczego go nie ma, gdzie jest i jak ona wygląda?
Tak. I, i kobiety wchodzą w, ta, w taką retorykę, że mąż mnie olewa, albo nie słucha, albo nie daj Boże, już idzie dalej, nie kocha.
Nie, już mnie nie kocha.
Już mnie nie kocha, bo mnie nie słucha.
Na pewno mnie zdradził trzy razy.
I tak się dzieje już trzy cztery miesiące po ślubie, nie?
<laughs>
Bo wchodzimy w taką y, rutynę dnia, różne rzeczy się dzieją i nagle te nasze spotkania, które były przy kawie, gdzieś tam w fajnych miejscach, nagle jesteśmy w naszym domu, milion rzeczy się zdarza i nie słyszy, nie?
Rytm.
Druga rzecz, y, y, mózg mężczyzny jest tak zwany systematyzujący, czyli mężczyzna jak ma coś zrobić, to on to robi, szuka rozwiązania. On się nie będzie zastanawiał, gdzie, kto, jak do tego doszedł, tylko po prostu jest problem, trzeba go rozwiązać. A kobieta z kolei ma tak zwany mózg empatyczny, czyli my tak próbujemy tak ochronić, tak udobruchać, tak znaleźć takie rozwiązanie, ale tak, żeby wszystkich zaspokoić. Zobaczcie, w tych, choćby w tych dwóch obszarach my już kompletnie inaczej funkcjonujemy. Będąc bez świadomości, zaczynamy się wkurzać na mężczyzn, nie? Że są tacy, że my tu przychodzimy z jakimś problemem, a oni łup, rozwiązanie. No w ogóle nie o to nam chodzi, nie? A mężczyźni z kolei nie chcą słuchać naszych dywagacji na temat tego, jak do tego doszło.